Aktywna mobilność jako istotny czynnik rozwoju lokalnego i regionalnego w nowej perspektywie finansowej dwa tysiące czternastym - dwa tysiące dwudziestym to tytuł konferencji, która odbyła się w Kielcach. Jej organizatorem była Polska Unia Mobilności Aktywnej przy współpracy Kieleckiego Urzędu Miasta.
Będziemy prezentować dwa aspekty. Aspekt bezpieczeństwa niechronionych użytkowników ruchu oraz drugim aspektem jest aspekt jakby pokazania korzyści z, dla społeczności lokalnych we wdrażaniu aktywnych mobilnie form transportu, takich jak, roz, takich jak jazda na rowerze czy chodzenie piechotą w połączeniu z transportem publicznym. Jakie to ma, jaki to może mieć wpływ na przestrzeń publiczną i miasto.
Nie bez powodu Kielce gościły uczestników konferencji, bowiem władze miasta chcą realizować nowatorską ideę Smart City.
Po to, żeby, żeby coś się wydarzyło, trzeba to zaplanować, trzeba to zaprojektować i trzeba to wykonać. To samo się, samo się dzisiaj nie stanie, więc ta mobilność polega na no, ustawieniu pewnych hierarchii. Dla nas naj-, najważniejszą rzeczą jest ruch pieszych. On powinien być odpowiednio wygenerowany tak naprawdę, bo ludzie muszą mieć po co chodzić. To samo się nie zdarzy, tylko muszą czy po zakupy, czy na spacer, czy, czy z domu do pracy, ale również trzeba promować ten, ten spacer, bo to jest konieczne dla zdrowia. Drugim, drugim jakby obszarem to jest, to są rowery. To też jest bardzo zdrowy sport i korzystny dla miasta, bo nie tworzy takiego zatłoczenia, nie tworzy zanieczyszczenia i wpływa na zdrowie mieszkańców. Później komunikacja miejska, bo jeden, jeden samochód potrafi wziąć sto, sto kilkadziesiąt ludzi, czyli, y, mniej zanieczyszczeń y, na człowieka, a i mniej y, zatłoczenia miasta. I najmniej korzystne, i tu chcemy, y, chcemy aktywnie działać, żeby ludzie nie korzystali ze swoich samochodów, jeżeli nie muszą.
W trakcie konferencji padało wiele przykładów wdrożeń koncepcji mobilnej aktywności zarówno z Polski, jak i z zagranicy. Była mowa między innymi o koncepcji budowy infrastruktury rowerowej w regionie świętokrzyskim w ramach regionalnego programu operacyjnego czy przedsięwzięciach realizowanych bądź planowanych w stolicy regionu. Ale najczęściej jako przykłady wzorcowych działań w tym względzie przytaczano Danię i stolicę tego państwa Kopenhagę. Choć nie tylko.
Są kraje tak zwanej Europy Zachodniej, oczywiście możemy mówić o Holandii, tak, o Danii, czy tam Kopenhadze w szczególności, natomiast w ramach projektu Central Mid Bike my pobieramy doświadczenia z miast byłego N R D. Jest to o tyle ciekawe, że po zachłyśnie-, po zachłyśnięciu się motoryzacją i spadku ruchu rowerowego do dwóch procent w ciągu kilku lat e, Niemcy w miastach e, wschodnich odbudowali ruch rowerowy do poziomu dziesięciu, a nawet piętnastu procent. I to jest jakby główny przekaz dla Polski, który powinien chyba z takich wzorów korzystać.
Kielecka konferencja jest pierwszym z cyklu spotkań, które odbywać się będą w wybranych miastach naszego kraju. Podsumowaniem działań w ramach mobilności aktywnej będzie kongres, który we wrześniu odbędzie się w Gdańsku.
Barierę wyjścia konkurentów.